To proponuję. Krwawa ulewa zatem. Kolejny. Uuu, dobra, co my chcemy?
Apteki.
Co ja chcę?
Jakąś strzelbę poproszę.
Snajperki? <laughs>
No, no ja stół wejdę, bezpiecznie jestem. Pamiętajcie, zombie nie wiedzą, jak wejść na stół. To są zasady każdego, każdego, każdego tego. Oni tu umieją jednak. Chuj.
Kask nie ocalił go przed toporem.
A! Lem, lem!
Niemlem.
No mlem.
Przecież jakie jest jeszcze takie zabawne gierki do pogrania singlowe? Może nie singlowe, tylko koopowe znaczy, Jezu. Ja nie wiem, mówię nie.
I mean, ja ci mogę...
Teoretycznie Garry's Mod jest cały czas, ale ja go nie mam. Ale można by.
Ja wam mogę podać jedną gierkę. Who's your daddy?
Co to jest, co to jest za gra?
O. No nie znasz, jak są te takie dzieci z ojcami i tak dalej, dzieci muszą się same żeby wygrać?
Basically.
Kojarzę, no.
No, to to to.
Dlaczego?
No. Dlaczego? Najlepsze pytanie, dlaczego?
To brzmi jak najbardziej frustrująca gra na świecie.
Właśnie nie, bo jest bardzo zabawna.
Jak widziałam.
Jak się gra z ekipą, która gra nie dla tryhardu, tylko dla fanu, to jest zabawna.
Zależy, jak grasz z ludźmi.
Dusi mnie, liże mnie, kurwa.
No mlem!
Niomlem.
Ja się zastanawiam, czemu, czemu, czemu ten dusiciel, kurwa, śmierdzi, jak go się zabija. Nie rozumiem.
Po prostu z paszczy mu śmierdzi.
Boże.
No, nie słyszałeś nigdy, że jak giniesz, to defekujesz?
<laughs>
Hmm.
That, that what
Ten bot.
Kapitan
happens.
A nie, to jest pieseł, nieważne.
Bomba, widzę, bo wygląda.
Zostawmy go w spokoju.
Co tam puka?
<laughs>
Fajnie, zostałem porównany do bota. O, mołotow.
No, to był dobry ruch. A ja wyrzuciłem randomową bombę przez okno.
I zabiłeś dwieście zombie, tak?
Nice.
Nice. Oj, uwaga, witchka, witchka tutaj jest.
Standard. Gdzie defekuje?
Zabić ją!
Ała, nic nie widzę.
Dobra, kto ma psychę strzelić włóczkę?
Biegnij do mnie, Szysza. Idę do ciebie.
Nie macie psychy strzelić włóczkę. Pomagam! <laughs>
Aaaa! <laughs>
<laughs> Ja
Pomagam!
Hot, hot!
Chodź, chodź.
<laughs> Dobra, to idziemy, papa. <laughs>
Daj.
Na co komu reszta?
Pomocy.
<laughs>
Nie, to jest witchka.
Nie, to ja.
YOLO! Strzelać do niej!
Nie. Nie strzelaj. Nie strzelaj.
Ała!
Let her get that ass.
Skończyła mi się amunicja. Dobry początek.
Defusa mieli.
A, to jest końcówka. I see. Pa.
No to wejdzie?
Nie.
<laughs> W końcu.
Ty to ile apteczków tu jest, ty?
Kilka osób.
Lecz to się dopełni, tu jest jeszcze wiele apteczków.
Gdzie jest katana? Gdzie jest katana?
Mój Boże, jeszcze tutaj są dwie, co jest? Ile tego?
Dawaj katanę!
Nie. I am the thick coach.
Dawaj katanę.
Don't underestimate me.
<laughs> Tam z, z bronią.
Dawaj katanę. Dawaj katanę.
<laughs>
<laughs> Dawaj
A?
Ster.
katanę.
<laughs>
Też się dołączę.
Dawaj katanę.
<laughs>
<laughs> Moja katana.
<laughs> Co ty masz?
Dam ci łopatę w zamian.
A, apteczka.
Co, co ty masz?
Dam ci katanę, łopatę w zamian. Będziesz mógł sobie grób wykopać, jak ci się znudzi.
<laughs> Idziemy!
No oddawaj katanę! Złodziej jebany.
Jolo! Leroy!
Ktoś ryczy. Znowu.
To nie ja.
Na pewno.
Tak.
Żaden żeby ci palca w dupę nie włożył, mówisz?
Nie? Jakbyś zobaczył ten skin do coacha, co mam, to byś zmienił zdanie. Po tym, co właśnie powiedziałeś. Szusza widziała.
Oj tam.
Tak, był piękny.
Te voluptuous behind.
Better coach.
Do siebie! Ujebać mu język! O kur...
Winky winky.
Znowu ryczy, no. Ile ona może ryczeć?
Trzeba potem pobrać jakąś customową mapkę jakieś.
Musimy przejść obok niej! Oj, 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 zawracamy!
To on strzelił! Nie strzelać tam, debil! Ała!
Ała.
E...
Dlaczego rzuci... Tu nikogo...
O, fajna pompa.
No. Zajebista. <laughs> Drzewa podpaliłeś.
Ja pompę powiedziałem, nie bombę.
Te drzewa już na mnie nie, nie postawią.
Nie wstaną na nogi te drzewa, nie? O! Co to?
Darmową pompę.
Co to? Co to?
<laughs> Jak staliśmy wokół tego.
Co?
Jest! Eksplozja prosto w twarz.
Chyba, chyba, chyba zombie jesteśmy też, jak nasz pipe bomba przy, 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 tak ciągnie.
Tak.
Takie, ale fajne co to pika.
<laughs> Albo jesteśmy głupi. Jest taka opcja. Albo zombie, albo upośledzeni. Dużej różnicy sobie nie ma.
Nie powiedziałbym.
Też siebie atakujemy nawzajem. Jakby.
No.
<laughs> O,
Właśnie.
Jakby.
kolejna! Uwaga.
Aż dwie!
Czka! Kurwa!
Jaka
Nie!
<laughs>
Jebę whiskę z topora w łeb! Jestem samobójcą!
Powiem tak.
No nie, moja amunicja.
Tego pipe bomb.
Ja tam wyucinam i się dobrze bawię, nie wiem po co ci amunicja.
Ja też.
Dajcie mi moje magnum, to...
Tu jest strasznie dużo witchek z tego co widzę.
Oj, Jesus, kolejna! Ile ich tutaj jest?
No to jest strasznie dużo tych witchek. Ała!
O, Joker tu
No strzelisz go w końcu, co ty masz zeza, kurwa?
<laughs> Nie, mam broń podręczną. O! <laughs> No, co mnie znowu? Halo, help.
That's not good.
Nie tutaj, pomocy.
Ja mogę się...
Jeszcze więcej! <laughs> Jesus.
Słyszę, co gangbanga na, na mordę dostała.
Mmm, nice.
Ja nie wiedziałem, że takie rzeczy na OnlyFans się sprzedawa. Trzeba kupić.
Na, na on, to jest only szyszem.
Piesel, chodź tutaj. <laughs>
Masz szysza, trzymaj.
No.
Ja mam kurwa dziewięć H P.
O. Dziękuję.
Radzę uważać, tu jest Dio.
Jest tu, jest.
O!
O!
Coś mówiłeś?
Tak!
To chyba ty ostrzegałeś nas, nie? Tak mi się zdaje.
Tak! Nice!
<laughs>
<laughs> Sam ostrzega, sam się w niego wpierdala.
Tak. Ej, tu w środku była jakaś broń dodatkowa.
Gdzie? Jaka?
Tu jest!
Jaka?
Broń. Była tu broń.
Ale jaka? Nie
Dobra.
Musisz przyjść i zobaczyć.
dowiedziałem. Nie chce mi się skakać.
No to witam w świecie bez amunicji.
Dobra.
Albo... Kurwa.
<laughs>
Pozwalają. Halo! Skam! Skam, nie mogę zeskoczyć.
Chyba.
Chujowa gra. Halo, kurwa!
Teraz ciebie!
O, horda!
<laughs> Hello!
O, granaty darmowe.
Uwaga, żeby nie spaść z tego.
Tam nie spaść, powiadasz? Tam może by się fajnie spaść.
No byłoby miło.
O, Charger biegnie.
<laughs> Ale jak pokracznie!
To pocałuj go na, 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 po, pocałuj go na dzień dobry.
O!
Jak tam, co?
A, w porządku, wszystko jest, it's fine.
Fine, okej.
Dobrze.
Z Chargerem jeden na jeden się nawala. It's fine.
I am anime.
O! <laughs> Jak zeskoczył ten!
Ej, winda już tak, jakby by się z nimi nawalała, to już winda jest.
Zeskoczył ten hunter.
Dobra, jedziemy, jedziemy bez ciebie. Kurwa, nie mogę.
Chodźmy bez bota.
Mm.
<laughs> Jakiego
Nie można.
A nie, jednak bot zdążył.
bota?
<laughs> Ten hunter tam. Dobra, lecimy. Let's go, kolejna witchka jest gdzieś tutaj.
Grająca muzyka z Teletubbiesów jest bardzo pasująca.
O Jezu, to już ciężko akurat. Tu... Polecam bronię, bronię na blisko. Właśnie przebiegli, przebiegasz obok jednej. Słyszę.
It's fine.
Obok drugiej przebiegliśmy teraz, obok trzeciej. Czwartej.
Bo ile ich jest?
No cztery tam były co najmniej. Tu piąta!
O, jeszcze kolejny! Pomocy.
Kurwa! Nie! Jestem debilem! Kurwa!
Kermit to zajechał.
<laughs> Nie! Rochelle, bot! Bot, ratuj!
On nie może, bo ten, ten Joker.
Zastrzel tego lepiej.
<laughs> Dlaczego nagle wszyscy padliśmy? Co jest?
Nagle sikiru losowy ta łyżka nagle była pod moim celownikiem, nie moja wina. Kurwa, to jest... To jest... Tak.
Na twoje, na twoje życie to jest.
Ja sobie jeszcze się uleczę jedno, możesz. Apteczkę bierz dalej, co nie? Wiadomo te sprawy.
Tak, tak.
Na drogę sobie weź jedno. Takiego kebaba na drogę.
E?
Rozstrzelać.
Strzeli, że co spierdalać i chuj.
Ja naprawdę cierpię z tym.
No shift, kurwa, altabujesz na Steama i odsubskrybujesz z tego i ci działa.
Bajo, bijamy ich! <laughs> Bijamy!
Tylko że to się usuwa dopiero na koniec.
Po prostu przebij speedruna zróbmy teraz w tym momencie.
Tak, speedruna robimy. E, bajo! <laughs>
Dasz radę. Silny chłopak z siebie jest.
Tak. <laughs> O! <laughs> Teraz znowu się złapaliśmy.
Pa... Pa pieseł.
Aha.
No co, chłopco mi granat pod nogi rzucił? Fajnie. R- ty rozrzuciłeś łyczkę, a ja dostałem w łeb.
The witch wants my arse.
Perfekt, idziemy idealnie, nie wiem, o czym wy mówicie. Speedrun.
Robiliśmy się o wiele więcej razy niż kurwa wcześniej.
That's plan.
Any speedrun procent.
O! Ja się uleczę jeszcze tak.
Dusi mnie! Kurwa!
Obrzygał mnie.
O! Co tu się dzieje? Gdzie są wszyscy?
Nie wiem, strzela na ślepo! Na kurwiać, na pierda...
Ja leję wszystko, co mnie podejdzie.
Nie strzelaj do mnie może tak.
Nic nie widziałem. Ja się idę bawić w Gordona Freemana. Łomować wszystko, co się rusza.
Ułom.
Dobra.
Dają.
Lecimy szybko, speedrun, winda, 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 szybko. Any speedrun procent.
O nie, to jest Charger. A Charger.
<laughs> Jak ser charge'ował w nicość.
Mmm, jest kwasik.
No właśnie, winda już jest, jest, chodźcie, szybciutko.
Kwasik, nice.
Jaki kwasik? Do środka.
A, pomocy, pomocy!
Do środka! No do Szysza!
<laughs> Nie!
Kurwa!
Armia mnie zaatakowała, pomocy, jeszcze mnie obrzygali.
Szysza!
No.
No podnoś! Nie mam ammo!
No nie strzelaj do mnie!
Do windy, szybko!
Aaaa!
Do windy, klikać ten guzik, kurwa!
Laila!
<laughs> Ja mam czarny ekran już!
O! O!
<laughs> Jesteśmy do tego strzała z Yuifro.
Patrz, tabletki, masz tabletki, wpierdol.
Bier... A to Yuifro bardziej by przydało mu się.
Ale tu masz szary ekran.
Też racja. Jak ona ma lecz?
O, apteka, apteka! Szysza, apteki tutaj są!
O! Dawaj mi, dawaj mi, dawaj mi.
Apteka.
Zanim bot zajebie. Na półce, bierz szybko.
Tu jest, dobra.
Ja biorę defibrylator. Już, a, dobra, że sobie kradniesz sprzed nosa. Nieważne.
Ukradłem. To jest siekiera.
Dobra, biegniemy, po prostu biegniemy, nie, nie, nie strzelajcie tutaj po prostu tyle.
O nie, to jest link, uwaga.
Oj!
Dobra, sprinty.
Oj, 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 oj!
O, o.
E, przepraszam, bo za nią tak jakby...
Kusza wlazła na łyczkę.
Tak, <laughs> prosto na twarz. <laughs> No, no to sobie poradzicie, myślę. Ja sobie tu poleżę.
Papa, szysza.
Papa. E, ten bot, on ten.
O, safe room, gdzie, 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 gdzie safe room? Gdzie, gdzie safe room? Coś powiedziała. Gdzie?
Jestem...
Tu! <laughs>
Tu! Szysza, żyjesz!
Żyję!
<laughs> Pomogłem w tanku.
<laughs> Tak.
Totalnie opluliśmy tego tanka, tylko ten bot się z nim nawalał.
O, M K jest.
Może mam życie, mam żywot.
No. Bo umarłaś. Dlatego masz całe życie.
Tak, to tak działa.
Wracaj na łódź, czyli co, wracamy tam skąd przyszliśmy?
Tak.
Tak. Wygaście latarki.
Jak?
F!
F.
Okej.
Jak fail.
Tu się złego dzieje.
Chodźmy przy ścianie może. Au!
Ała! I saw the big booba and I died.
<laughs>
O, mam coś! Winda! Chodźcie do mnie! W moim kierunku!
Idę!
Jawol.
Kurwa, dusi mnie!
Idę!
Dusi mnie, no kurwa! Nie!
Nie, się tu zablokowałam!
Gwałci!
<laughs> Swifro!
Mój odbyt! Pomocy! Mój odbyt pomocy, no kurwa!
Musimy przejść tutaj na oku.
No kurwa i umrę, nie? No i chuj.
Miłego umierania.
I kark mi skręcił i chuj.
Jestem.
Dobrze.
Mam apteczkę twoją.
Super.
O, widzę twoje zwłoki. O, apteczka. Nie!
Wiesz? <laughs>
Zdążyłeś? Zdążyłeś?
Tak!
<laughs> Ciebie?
Uwaga, na początku go odepchnijmy. Albo tak też to można.
Boomer came on me.
O, really nice, really, really.
No coming.
Nie.
Nie na tym kanale.
Jak to nie na tym?
A!
Szczególnie na tym!
A!
Halo, pomocy!
<laughs> Help!
Otwórzcie drzwi!
Bot?
Otwórzcie mi drzwi!
Idę.
Nie! Zostaw mu. Nie otwieraj mu drzwi. On kłamie.
Dobra, na drabinę.
On się tam wespie przecież.
Wyjebane!
<laughs> Uwaga, topię się. Help me.
Hmm. I am on the, on the, the water.
Gul, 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 gul.
Jezus. Wiecie jak...
T-bag, T-bag, czekaj, chodź, T-bag, T-bag.
Dobra, uleczę te, te, uleczę to coś.
O, mmm, seksiaku. Jak nie poduszcze macasz.
Mm, tak.
Mmm.
Przypadkiem tylko, nie?
To przypadkiem o, rękę się trochę za bardzo obskała w nie tą stronę, nie?
No dokładnie.
Ale my chyba mamy iść tam, na pewno? Tak?
Nie wiem.
Tak.
Nie wiem,
Ona
Dobra.
tędy możemy.
prowadzi.
Szysza prowadzi, dobrze, rozumiemy. Szysza ma instynkt kota, wie gdzie się trafić, tak.
Tak, tutaj jestem, jestem w dobrym kierunku. Idziemy w dobrym kierunku.
Przecież ma instynkt, zgubiła się.
<laughs>
Tak. Odruch.
O Jesus!
Nic nie widzę, ała!
Puta Charger go zniszczył.
Jak oni nas odnajdują w tym miejscu?
Łatwo.
Śmierdzimy, kurwa, wydało się wykopać! Mówiłem! Mówiłem, wykopmy się, zanim, zanim wyjdziemy na zombie.
Ale przecież myjemy się w ściekach teraz cały czas. Jeszcze pada deszcz.
No, bo wątpię, że ścieki pomogą nam w tym wypadku, wiesz?
U, pilsy.
O, pilsy, proszę, bierzcie.
Kto mi pilsy ukradł?
Ja. Aha.
Złodziej. A ja cię wyleczyłem.
Czy ty widzisz, ile on ma życia? Żywotu, pieseł oddaj. Podziel się mu.
Bo...
No.
Mogę mu dać pipe bombę w dupę.
<laughs>
Oj, oj, oj.
Żebym ja ci śrutu w dupę nie dała.
Kurwa, co się stało?
Jej!
Mi zlagowało grę totalnie, ścięły neta przez chwilę.
<laughs>
Dobra, parkour.
Tam jest Switch dosłownie na tym.
Dobra.
Spadłam.
Dobra, idę coś to, to, poczekajcie chwilę.
<laughs> Przerwa na siku, tak?
<laughs>
<laughs>
Tak jest. I think I'm dying.
Nie, znajdź się. To połamana twoja noga to jest tylko twoja wyobraźnia. Chyba, nie wiem, nie znam się.
Ja ten tutaj nie widzę przejścia.
Nie jestem doktorem.
<laughs>
Hej, ty jesteś doktorem.
Kurwa. Ja uczyłem się, jak zabijać ludzi, a nie geografii.
<laughs> Ta geografia to jest to, czego nam brakuje tutaj. Na pewno.
Aha, znalazłem...
Ale chyba idziemy dobrze, bo są zombie, więc...
A to jest jakieś przejście, mam, nie wiem. Pomocy, jestem
Au,
Kurwa, kurde, ktoś się
samotna.
umrzyj!
spalił!
Panowie, pieseł, możesz mi tak pomóc. <laughs> Kratę uchylić, cokolwiek.
Gdzie? <laughs> Szysza, do tyłu, ja ci zaprowadzę za rączkę, czekaj! Wszyscy trzeba za rączkę poprowadzić, czekajcie. Dobrze, idziesz tędy, tak.
Tak, bardzo ładnie.
Tak, tutaj do przodu, tak, tak, ładnie. Tutaj widzisz moje nóżki, stópki.
Ciepło, ciepło, tak?
Ciepło, ciepło. O, i chodź, za rączkę, za rączkę, za rączkę.
Jej! Za, za łapkę trzymaj mnie.
Jeszcze ciepła, dobrze.
<laughs> Ja cię za dupkę przytrzymam. Także nie zgubić, choć <laughs> potrafię też gubić.
Dobrze.
Jeszcze ciepła, dobrze, udało się.
Dobrze, dobrze, dobrze. Dobra, teraz używaj szybko tego. Yy... Szmatki pewnego płynu. <laughs> Zamykamy drzwi, łatwo.
Nowe apteczki, te sprawy.
Jest.
Uzupełnili skład w międzyczasie.
Tak, jak my ubieraliśmy tam przez dwie godziny.
Tak, tak. <laughs> Jak nas witchki dorywały.
Tak, tak.
Pieseł, lecz się.
E, widziałem za starych czasów to na polskim YouTubie, ktoś to nagrał.
Nie mam czym!
Chodź tu.
O! O kurwa, bogini, bogini maca.
Ha, nie mamy w ogóle apteczki. A!
O kurwa, o kurwa.
<laughs>
A! E, pa, panowie i, pa, i pani.
No. <laughs> Pani, proszę pani.
Czym tam jesteś?
<laughs> Proszę pani, proszę pani!
<laughs>
<laughs>
Tak, dzieci.
Domyślam się, czemu tu było więcej apteczek. One były na powrót.
Też się domyślam.
Ale tam były trzy, jak weszłam.
Chyba tak.
Było ich więcej, były cztery i sześć.
No tak, ale w tym, tym samym były.
cztery... Nie. No, ale jak tu szliśmy za pierwszym razem, było ich więcej. Tak bardziej więcej.
No na pewno tam mówiło nam, żebyśmy zostawili parę na po drogę powrotną.
Czy ty wnioskujesz, że ja umiem czytać?
Czyta. Ty jeszcze to czytasz? <laughs> Co?
<laughs>
To normalnie czyta dialogi w grach komputerowych.
O, parkour! Jum! A!
No znowu burza, no co to ma być? Co to za zdarzenie losu? Za którego burza się odpala w tym miejscu za każdym razem?
Nic nie słyszę, wszystko zagłusza teletubisie i dziwny deszcz.
Cię gonił śmiesznie.
Dobra, spierdalamy stąd, kurwa, szybko drzwiami.
W ogóle,
Jebana woda! Co tam ta woda jest nie po kostki, ale nie, nie możemy w niej biegać.
w ogóle wyobraź sobie, nie? Jak, jak to jest żyć w takim miejscu. O nie, tank!
Dobra, bo mołotow na ślepo!
Au!
Do ciebie się wszyscy zebrali, a ty rzucasz gdziekolwiek.
Ej! Pieseł, ta woda jest łatwopalna.
<laughs> Tak.
O kurwa!
<laughs>
Nie wiem, idę na ślepo. Jolo.
Jest, Magnum!
Dobra, sprintem!
La la.
Słyszę.
Parkour, parkour, parkour! Parkour! Kurwa.
Jest! Szybkość.
Przez chwilę tylko niestety.
O! Znalazłem nóż, Londyn!
Safe room! Safe room!
Safe word.
<laughs>
I wygląda to śmiesznie.
Shotgun. Biorę baseballa, będę kurwa jak prawdziwy Amerykanin.
Siema. Burger!
Podoba mi się, że my mordujemy te zombie w milionach koniec końców, jeśli chodzi o całą fabułę, a te zombie dalej istnieją.
One się spawnują, nie wiem.
Są zombie.
O czym ty mówisz?
Brońcie się! Cokolwiek to znaczy.
Ja nie wiem, ale ja tu będę chyba siedzieć na dole.
A! Tam na dole są
Kitrać się.
Na dachu jest bezpieczniej, wiesz, Szysza.
ten.
A to są apteczki.
Albo... A, okej.
Idę się uleczyć, chociaż jeden raz.
Apteczki, pipe bomby, amunicja.
Przekonałaś mnie.
Jest widoczność. I to dużo pipe bombów, patrzcie to!
Dobra. Pipe bomb!
Już rzuciłem.
Zaraz rzucę kolejnego. Tam jest jeszcze jedna.
Co?
Tak, właśnie tutaj chciałam powiedzieć o tym.
No na chuj uratowałeś.
Tak lubi z języczkiem. W ogóle, ej, ej, czekajcie, słyszę Shreka.
Cicho, za cicho jest, powinna podpłynęła.
Tak, idzie z tamtej strony, gdzie pieseł chyba.
Tak, pomocy.
Nice. Już takie...
Od góry idzie?
Ale gdzie, gdzie ta łódka ma przypłynąć?
O, nie, tutaj jest, na dole, w drzwiach.
A gdzie ma ta łódka przypłynąć?
No tam z tyłu nam.
Nie wiem.
Za nami właśnie.
Pewnie za tym tankiem, który jest za tymi drzwiami.
Tak.
Na dachu jest właśnie już, kurwa.
To mijamy go, chodźmy.
Oła.
Niech da nam boosta. Do łódki, albo jednak nie, bo nie ma łódki jeszcze.
E, nie żyje tank. Naprawdę ta dubeltówka jest świetna.
Dobra, o kurw!
<laughs> Mówiłam, że nie ma łódki.
Chciałem w pław! Ja chciałem w pław płynąć, wyjebane w łódkę.
Uważajcie, bo jak tutaj Charger się ten tutaj zrzuci, to może być problematycznie.
E, idzie Charger!
O wilku mowa.
Parkour na górę. Albo i nie.
Le parkour.
Oj, sorry.
Gdzie ten Shrek w ogóle wygląda?
Strzeliłam ci prosto w odbyt.
Dzięki. Myślę, tu można wejść, to jest drabina.
No rzecz, daj mnie tą drabinę, dziękuję. Teraz mi załapało.
Szysza odnajduje, jak działa drabina. Tutorial.
Tutorial, drabina.
Nadchodzi. The big boy.
He's arriving.
Au, skąd? Gdzie on jest? Na daleko?
Nie wiem.
A, tam daleko, jo.
Dobra, shotgunem na pewno tego trafię.
<laughs>
<laughs> What are you doing in my swamp? Kurwa, tu skakuje. O!
Au, spadłam.
O, chyba słyszę łódkę. Tak, tak, tak. Chodźcie, chodźcie.
Jest!
Tak, jedzie.
Chodźcie, chodźcie szybko.
Bye bye.
Bo to tanki zapierdalają nam po nasz odbyt. Szybko. Pilsy, zerujcie pilsy i wszystko co macie. Wszystkie narkotyki.
Arr! Yeah!
Do środka! Wyjebane w ręce, niech zdycha.
<laughs> Jak ją wypchnęło!
No i dobrze!
Dobrze!
Jak ją
Bot to zrobił!
Dobrze, dobrze, zbustował ją.
zbitslapował! Jak ją zbitslapował!
Udało się! <laughs> To było takie leć!
Taki bitch slap poleciał na nią.
Tylko Yuifro najlepszy gracz, tylko jeden zgon.
To co,
<laughs>
Yuifro będzie, będziesz później, czy?
<laughs> Więcej leżałam oczywiście.
Jesus, ja jestem wszędzie albo pierwszy, albo ostatni. Nie ma pomiędzy.
Jestem pogromcą.
Ja, ja, ja też jestem kur...
Ja naprawdę, patrzcie, pierwszy, ostatni, pierwszy, ostatni, pierwszy, ostatni.
No, ja tak samo mam w kilku miejscach.
Najmniej odniesionych obrażeń, mimo że leciałem, po prostu leciałem przed siebie.
<laughs> Szysza. Tymczasem ja wszystko na twarz przyjmuję.
No to, no to jest twoje motto.
Ej, patrzcie! Patrzcie, ile strzał w głowę.
Ej Boże, jaka czelność mam!
Ej, miałem dwie...
Mam lepsze celność od Szyszy!
siedemnaście, co jest? Ty masz lepsze strzały w głowę niż ogólną celność.
Lepsze celność od Szyszy! <laughs>
Taki jestem dobry.
<laughs> Chujowy.
Albo
Ciało nigdy.
Nie ma
Po prostu ja robię po prostu
absolutnie zły.
nigdy w czegoś balans.
challenge. Challenge tylko headshoty, wiesz, ciało się nie liczy, nie?
Tak. Te zombie są odporne na strzały w ciało.
Tak.